Dobry widzowie. Hejka. Na razie nikogo nie ma.
Siemanko.
Jak będzie was, nie wiem, ile Zuzia ma być osób na live, że yy, i wtedy zaczynamy opening?
Ale czego opening?
Maksymalnie, maksymalnie siedem.
Dwa.
Dwie osoby muszą być. Juhu!
Nie, trzy.
Dobra, no to trzy. Trzy osoby i zaczynamy opening. A gdzie ty w ogóle, Zuzia, jesteś?
Ale czego opening? Ale czego opening?
Wszystkiego, Zuzia, gdzie ty jesteś?
Ja jestem... Ale w sensie w grze?
No tak.
Tu jestem na tym, na... Jak to się nazywa?
A na tym tajkunie, dobra. To spoko. To też sobie wejdę.
I właśnie tu trafiłam w siedem dinozaurów.
Wow. Upsi, coś się zbugowało.
Czy ty mnie szukasz po całej mapie?
Tak? Może tak?
Dobra, nie było pytania.
Jadę do ciebie. Siema. Chcesz zobaczyć, jak u mnie wygląda?
Cześć. Nie mogę.
To chodź.
Poczekaj, bo ja tak szybko nie umiem chodzić.
Ale ty masz deskę. Czy nie masz deski?
Mam. No nie.
Dobra, to musisz na to wejść i musisz znaleźć mnie.
Odwiedź graczy. Jest już live?
Tak?
Ktoś jest na tym live'ie? Bo ja nie widzę.
Nie, na razie nikogo nie ma.
Ej, czekaj, ja się dołączę do live'a. <laughs>
Jesteś pierwszą osobą.
Na TikToku czy na YouTubie?
Nie, na YouTubie, na YouTubie. Ararararararararar.
Ej, mogę udostępnić live'a mojemu koleżance.
Dobrze. Ararararararar.
O, siema, to ja.
Coś napisałeś? Aha, czekaj, bo ja nie mam czatu jakby. Bo ja nie widzę czatu. Nie najlepsze wiadomości, tylko wszystkie kurde wiadomości, nawet spamy.
Zaglądaj.
Będę usu- Pamiętajcie, usuwam jak spamicie.
Nie,
Usuwam jak spamicie.
ej, nie ma w ogóle tu osób.
Kakaszka. O, jedna osoba jest na live'ie.
No bo to ja byłam.
A.
Co mama? Czekaj chwilę.
Kakaszka. Kakaszka. Nagle kamerkę tak mocno powiększyłam.
Zuzia, nie słychać ciebie, musiałaś się wyciszyć.
Aha, e, bo o to chodzi, że ja bym chciała jechać na to spotkanie, nie?
A poczekaj, to wyciszę live'a. Dobra, wracamy na live'a. Yy, dobra, widzowie, ja, so, ja sobie jaja otwieram teraz.
A ktoś... Ktoś jest na live już?
Nie, na razie nie. Bajo jajo. Ej, Zuzia, ej, dawaj zakładamy...
Ej, poczekaj!
Ej, dawaj, Zuzia, zakładamy ci Brawl Starsa.
Chcesz, żebym napisała koleżankom, żeby weszło na twojego live'a?
No, możesz napisać, możesz.
Ej, o to chodziło, że ja bym ci na przykład y, zrobiła jakąś paczkę i ty byś mogła zrobić opening na tym.
No dobra, zrobimy...
Filmie.
O, jest jedna osoba, dobra, możemy zrobić...
Siemano, poczekaj, ja zaraz wyślę komuś, żeby weszli.
Dobrze, dobrze, możemy zrobić... Jak... Ej, co mi huge'a zdejmujecie, kurde, kakaszki jakieś. No kakaszki, no, dajcie mi huge założyć. Nie pozwalają! Kakaszki jedne, wredne.
Ale kto?
Mi Pet Simulator zakazuje założyć huge'a cały czas. Oni cały czas jakieś ekskluzywy zakładają. No halo!
Zaraz ktoś powinien jeszcze wejść na live'a.
O, dobra. Mogę już huge'a. Halo! Dobra, już się założył.
Ja nie wiem, czy ja jestem u ciebie, czy jestem u siebie.
U mnie jesteś chyba.
Aha, to ja u ciebie zbieram kasę, dobra, nieważne.
U mnie też możesz. Halo, ja coś mogę kupić?
To nie wiem, ale...
Ona jedzie?
Dobra, już jestem back. Dobra. Ja nie wiem, co ja mogę jeszcze tutaj kupić.
Ja kupuję jaja. Jak chcesz, to przyjdź i, będzie, i będziemy kupować jaja. To czekaj, mogę pokazać.
Ja nie wiem, na co ja mam... Ja nie wiem, gdzie. Bo mi pokazuje, że jeszcze sześć procent mi zostało. Ja nie wiem, co ja mogę tu kupić jeszcze.
Mogę, mogę pokazać, jak jajka otwieram?
No dobrze.
Kupujemy dziesięć jaj. Uwaga, otwieramy.
Wow. O, jedna osoba jest.
I...
Dzień dobry.
Dzień dobry, siemano.
Jak ci mija dzień, ta jedna osóbko? Bo nie wiem. Na, napiszesz coś na czacie tutaj, tutaj, albo tutaj. Tak szczerze, to ja sama nie wiem. Aha. Dobra, trzysta milionów muszę zbierać. Tu jest ta skrzyneczka.
Pozdrawiam.
Tak, pozdrawiam. A, już nie ma tej jednej osoby. Dobra, kurde, róbcie się szybciej. A jakie mam w ogóle enchanty założone? A te, to ja tego nie chcę.
Komu ja mogę napisać, żeby weszli na live'a?
Eee, wszystkim.
Nikomu ja nie mogę napisać. Serio, nikogo nie ma na live'ie?
Do Amcikson napisz.
A ty, a ty już robiłaś live'a ogólnie w swoim życiu?
Co?
Robiłaś już live'a, czy to jest twój pierwszy?
Nie, no robiłam już dużo live'ów.
A miałaś więcej osób, czy...
No najwięcej to miałam chyba pięćdziesiąt.
O, to i tak dużo.
No.
Nikt nie wszedł. Hurra!
Jej. Ej, Zuzia, dawaj, dawaj zrobimy tak, że ci założymy Brawl Stars.
Co?
Założymy ci Brawl Stars.
Ja mam Brawl, Brawl Starsa.
Masz? To dawaj gramy w Brawl Starsa.
Mam. Tylko że ja nie mam na kompie, a na telefonie tak niezbyt mogę.
A czemu? O, jedna osoba jest, hejka.
Bo mi się będzie... Siemka, yy, bo mi się będzie zacinać, wiesz.
No. No spoko, to niech ci się tam będzie zacinało. Wydaje mi się, że jak będziemy grać w Brawl Stars, to będzie w stu procentach więcej osób.
A czemu? A może w, w jakąś grę ogólnie na Robloxie, tylko inną. Może kogoś ciekawe.
Nie, nie. Możemy, a możemy spróbować z tym Brawl Starsem?
No ok, ale ja bym tak...
Dobra. Dobra, ja wchodzę do Brawl Starsa i będę na ciebie czekać. To mi, to mi podaj jakby y, to swoje I D, żebym mogła ciebie dodać.
O, dwie osoby już są, widzisz? Brawl Stars od razu zaczyna działać.
Siema.
Jeszcze Emz ustawimy.
Albo po prostu Albo po prostu napisałam do, do kogoś i siadł tam ktoś.
O, już są dwie, znaczy zero osób.
Nie? Super. Dobra, to weszłam. Ja jestem Zuzik podłoga Arbuzik. Z dużej litery Zuzik.
Y, dobra, już sprawdzam. Kurde, co mi coś kazali? Dobra, coś mi kazali kupić. Y, dobra.
O nie, ja gram w jakiś mecz. Przypadkiem weszłam.
Dobra. No czemu nie mogę dodać za pomocą I D? I D gracza?
Jest ktoś w ogóle na live, bo ja się nie orientuję.
Ej, a, mo Ej, a możesz ty mnie jakby dodać? Bo ja...
Ja nie wiem, jak się dodaje.
To ja ciebie nauczę. Sharon. Mm, Sharon!
Jak ktoś wszedł już na live?
Sharon. No, jest jedna osoba.
Siema, hello.
Hi. Poz- możemy pozdrawiać, jakby co. Ja ostatnio jak robiłam live'a, to, to ktoś mi wszedł i normalnie się zapytał, czy mogę pozdrawiać. Tak, pozdrawiam. Mogę pozdrawiać myszeczki. Ej, skończyłaś już ten mecz?
Ej, jak coś, to mi się coś zacięło i, i mi nie działa. Ale dobra, spróbuję wejść.
Dobra, jak ci nie będzie działać, to możemy zrobić top model z widzami, to mi będziesz pomagała wybierać.
Ale jak to model?
Może mówię widzom kategorię, na przykład yy, załóżmy skiny, na przykład kategoria fioletowy i oni sobie wybierają jakiś skin, który jest na przykład fioletowy i yy, no i na przykład ja potem decyduję, który skin mi się najbardziej podoba.
Ej, dostałam jakiegoś epickiego gemika chyba.
<laughs> Dobra, ej, dobra, to możesz mnie dodać do tych znajomych?
Ej, mam jakiegoś zajączka! Ja mam jakiegoś super zajączka.
A, wiem, o co chodzi. Chodzi tutaj chyba o tych skina do Penny. Ej, dobra, ej Zuzia, słuchaj, musisz kliknąć... Ej, dobra, ej Zuzia, może udostępnisz mi jakby ekran i ja sobie będę mówić, co masz klikać, dobra?
Czekaj, poczekaj.
Puci, puci, Emz, trzeba zrobić make-up. Robimy make-up dla Emz. Puci, puci, puci.
Ogólnie pozdrawiam wszystkich, kto jest na live'ie.
Tak, jest jedna osoba, pozdrawiamy bardzo.
Dobra, jeszcze udostępniam ekran.
Okej. Dobra, mamy jedną osobę, pozdrawiam ciebie bardzo. Nie wiem, kim jesteś, ale bardzo pozdrawiam ciebie i robimy make-up Emz. W ogóle zobaczcie, mi jeden pucharek brakuje i będę miała dziewięć tysięcy.
Puci, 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 puci. Ems ma make-up. O dobra, udostępniłaś. No nie, no nie mogę akceptować. Okej, dobra, to słuchaj. Musisz kliknąć, musisz przesunąć jakby moją kamerkę. Gdzieś w bok.
No.
Dobra, i musisz kliknąć na znajomi. Okej, dobra, i poczekaj. Weź przesuń moją kamerkę jednak na bok jeszcze. Dobra, i ja ciebie już... Czekaj, nie, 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 nic nie klikaj, nic nie klikaj. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, czekaj. Dobra. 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 Musisz zaakceptować. Dobra, i już nie musisz udostępniać.
Ziemniak Zosia?
Mhm. Dobra, to ciebie zapraszam.
Jezus, moja koleżanka mnie wydzwania.
O, o.
Spokój, człowieku. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że ktoś jest na live, bo ja nie widzę, bo...
Dobra, jest jedna osoba na live. Dobra, zobaczymy. Jakby zrobimy taką imprezę znajomych i zagramy... Na razie zagramy sobie w piłeczkę nożną. I tak, i ty będziesz grała z jednym botem, a ja w ogóle nie będę miała bota.
A mogę z tobą grać w drużynie, czy tak nie za bardzo?
No właśnie nie, bo to, będzie, bo to my byśmy musieli przeciwko botowi. Ej, poczekaj, bo mi się jakby... Bo mam pięć procent i poczekaj, bo ja muszę pójść do góry po jakby kabel na moje łóżko.
Aha.
Mamy uratowaną. Halo, Zuzia, ty jesteś w ogóle? Halo?
Jestem, e, jestem, oglądam twój kanał.
Dobra, ale weź dołącz do Brawl Stars.
Brawl Stars.
Wybije. Nagrywamy ten sam filmik, zobaczymy, komu bardziej się wybije.
Hmm. Dobra, dołączasz do Brawl Stars?
Tak?
Dobra. Halo, no gdzie jest ta Melody? Widział ktoś ją? O, tu jest. Melodionus. Dobra, jesteś, zapraszam.
Melody, mów do mnie Melody, jem sobie grafanki.
<laughs> Melody, jem sobie grahamkę z dynamikiem. Melody. Dwie osoby są.
I tak poradzę sobie na.
Ej, dwie osoby są. Dzień dobry, ty grasz z Super El Primos. Kurde. El Primo, ty. Dobra. Błagam. Błagam.
To jest lady, nie da sobie.
Obiesika. To polega na tym, że musisz strzelać gola. Ja ciebie tutaj uczę, to spokojnie, to ci nie minusuje pucharków.
Nie.
Ja ciebie tutaj tylko uczę.
Ja stoję na bramce.
Dobrze, to możesz stać na bramce. Shelly to jest lady.
Dobra, ja z tobą nie gram. Mam
Ale nie, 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 ale ja ciebie uczę. Dobra, jak chcesz, to możemy, możemy zrobić tak. No kurde, gościu, nie mogę grać. Dobra, możemy zrobić tak. Poczekaj. Jezus. Że tak, że ty będziesz grała z... A też nie, dobra. Dobra, dobra. Słuchaj. Ja ciebie y, musisz opuścić jakby tamto. Wiesz jak to, wiesz jak to zrobić?
Tak, wiem.
Wiesz?
Wyszłam, no.
Dobra. To weź jakby... Kurde.
No zaakceptowałam.
Dobra i poczekaj. Kurde, musisz tam z boku masz taki czerwony kwadrat, musisz na niego kliknąć.
Nie rozumiem.
No tam masz, z... do góry masz czerwony kwadrat i musisz go kliknąć.
No kliknęłam.
No bo, mu... ale wy... nie wyszłaś z tego.
Wyszłam. Nie, ja jestem normalnym już.
Aha.